Cześć! W tym materiale pokażę, skąd wziąć i jak prawidłowo zainstalować nieoficjalny dodatek Horn of the Abbys do Heroes trzy. Zanim przejdziemy do pobierania dodatku, zwrócę uwagę na lokalizację gry umożliwiającą prawidłową instalację dodatku. Ta musi być inna niż domyślny program Files. Wystarczy przed instalacją gry stworzyć folder w innej dowolnej lokalizacji. Przykładowo ja zrobiłem sobie po prostu folder Heroes trzy, który wybieram. Domyślnie jest to ten folder, jednak jeżeli zainstalujemy grę w program Files, instalacja dodatku będzie niemożliwa. A więc wybieramy Heroes trzy i oczywiście robimy skrót na pulpicie i pobieramy grę. Należy oczywiście pamiętać, że H D Mod ani HotA nie działają z wersją H D ze Steama. Sam dodatek można pobrać z dowolnego źródła. Tu znów polecam jaskinię Behemota, Kwasową Grotę lub oficjalną stronę twórców dodatku. Jak widzicie, niestety jest ona po rosyjsku, ale Google w bardzo łatwy sposób umożliwia nam przetłumaczenie jej na język polski. Wystarczy wybrać tutaj tę zakładkę i przetłumaczyć ją na polski lub kliknąć prawym przyciskiem i tutaj też mamy opcję przetłumacz na język polski. Tutaj znajduje się link do najnowszego, naj-, najnowszego mirrora dodatku. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie tego filmu. Po pobraniu przyszedł czas na instalację. Do wyboru mamy dwa języki instalacyjne, angielski i rosyjski. Ja oczywiście wybiorę angielski. Następnie wybieramy lokalizację, w której chcemy zainstalować nasz dodatek. Powinien on być zainstalowany w tej samej lokalizacji, co nasza gra. A więc wyszukujemy naszą grę. U mnie to jest taka lokalizacja. Klikamy Next. Do wyboru mamy języki gry. Domyślnie w grze, w dodatku mamy do wyboru tylko angielski i rosyjski. Nie mamy do wyboru języka polskiego, nawet jeśli pobraliśmy grę z Goga właśnie w języku polskim. Aby grać po polsku, potrzebujemy wgrać język polski. Poradnik do całego procesu znajduje się już u mnie na kanale. Klikamy Next. Robimy skrót na pulpicie. Klikamy Next, Install. Jak widzicie, zainstalowaliśmy Hotę wraz z y, modem H D Mod. Obecnie nie ma potrzeby instalowania oddzielnie H D Moda, ponieważ jest on y, wgrany razem z do-, naszym dodatkiem. Klikamy Finish. Następnie musimy odpalić Hotę. Odpalamy ją i wyskoczy nam powiadomienie o najnowszym patchu. Oczywiście instalujemy go.
three D O.
Po zainstalowaniu patcha otworzy nam się takie właśnie okno. Jest to okno H D Moda, który jest obecnie wgrany w Hotę. Nie ma potrzeby pobierania go oddzielnie. Tutaj, jak widzicie, gra domyślnie chce nam odpalić Heroes trzy Armageddon's Blade. Jednak my chcemy odpalić Hotę, więc wybieramy tutaj z listy H trzy Hota H D Exe i okno nam się zmienia na angielskie. W tym momencie warto by zmienić język launchera na polski. Jeżeli chodzi o tutaj te filtry i inne opcje, każdy powinien je dobierać pod siebie. Ja zaznaczę na razie tylko tryb pełnoekranowy. Warto pamiętać, że zmiana języka na polski dotyczy tylko i wyłącznie tego launchera, nie dotyczy ona samej gry. Aby mieć grę po polsku, musimy wgrać spolszczenie. Jeżeli chodzi o, o to, jak to zrobić, na moim kanale już znajduje się odpowiedni poradnik. Teraz, aby odpalić Hotę, wystarczy kliknąć uruchom. Jeżeli wyjdziemy z tego okna i będziemy chcieli odpalić Hotę, po prostu będzie wystarczyło, abyśmy kliknęli w tę ikonkę. Natomiast jeżeli chcemy odpalić to okienko z modyfikacjami jeszcze raz, aby na przykład, nie wiem, zaznaczyć zapisywanie wszystkich dni i przed każdą bitwą, no to musimy znaleźć nasz folder docelowy, gdzie instalowaliśmy grę i odnaleźć plik, który się nazywa H D Launcher, o ten. I odpali on nam właśnie ten, to okno. W zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się i cześć.